Ale tłumy, fajnie. Dziękujemy bardzo za przybycie. To będzie uwieńczenie naszych tych pięciodniowych warsztatów, z czego chyba 3 dni spędziliśmy na zrobienie tego spektaklu. Oni naprawdę będą teraz dawać z siebie wszystko. I ja proszę na pewno o ciepłe brawa dla nich, bo naprawdę sporo się napracowali. I tak, grupa nazywa się, sami to wymyślili, w ogóle dużo sami rzeczy wymyślali. Bardzo fajna grupa. Grupa nazywa się Feriowce de Bąk. I spektakl Wszyscy jesteśmy piegowaci. I proszę o brawa. Chwilę na przygotowanie. Chowaj się tam.
Kurka wodna! Chcesz cukierka? Nie, dzięki. A ja nie chcę w to grać.
Cisza. Co powiedziałeś?
A ja nie chcę w to grać.
Naprawdę? Przecież tak fajnie się bawimy.
Chcę iść na plac.
Chcecie? Nie.
Nie.
Idź tam. Może cię później dogonimy.
Idziemy tam, tata. Idziemy tam, tata.
Chyba już nie chcę w to grać. Chcecie?
Nie.
Dobra, ja wyłączę, zaraz was dogonię.
Co tu się stało?
Co to jest?
Śmieciwisko.
Śmieciarze!
Śmieciarze. Może posprzątamy?
Nie, jest i tak tego za dużo. Chcecie z nami iść pograć?
Dobra.
Mamo, wychodzę!
Ale gdzie idziesz?
Na plac zabaw! Wrócę koło 6:00! Dzisiaj spotkam się z moim chłopakiem. Będę im lać i lub. O-o. Ja ci dam o-o! Pobałaganiłaś bardziej ten plac! No dobra, posprzątam. Sprzątaj to natychmiast! Przyszłam i dostałam taki syf. Pomożecie mi posprzątać? Tak, tak. Co tu się stało? Hej, no jak ci to powiedzieć? Postanowiliśmy zjeść śmieci ze śmietnika i trochę pobałaganić nasz ukochany plac. No nie rób takiej miny, przecież żartuję. Pomożesz nam posprzątać? Chętnie.
Cześć dziewczyny, co tutaj się stało?
Cześć! Chyba od tego widzę poświęcili.
Pomóc wam?
No jasne, każda para rąk się przyda.
Au! Potknęłam się o jakieś śmieci.
Co się stało? Wstawaj. Patrzcie, zobaczmy, co to jest. Co przypomina? Morze! A coś pod tym jest! To statek piracki!
Tutaj jeszcze coś.
O, to fajne. To chyba masz. Patrzcie, miecze!
I jeszcze to.
Wow! I dla kapitana coś.
Ja będę piratem.
Pewnie tak.
A to jest przygoda.
Ahoj, przygodo! Ahoj, szczury Lądowe! Tak jest, kapitanku! Naprzód majtki! Kim jesteście? Jesteśmy piratami! Ahoj, bądźmy! Ty szczurze lądowy! Wygrał! Jest! Zwycięstwo!
Co wy tu robicie?
Bawimy się statkiem pirackim!
Tym statkiem to jest śmietnik.
To jest prawdziwy statek z prawdziwego drewna.
Drewna to jest papier.
Śmieciowisko!
Śmieciarze!
Śmieciarze! My nie jesteśmy śmieciarzami. My jesteśmy piratami!
Jeżeli jakby coś, to ten statek jest 100 razy gorszy niż mój. Mógłby...
Masz lepszy?
Oczywiście, że tak.
Udowodnij.
Dobra, chodźcie.
Ahoj, przygodo!
Teraz!
Nie trzeba oceanów bardzo dużych i wesołych, roztańczonych złotych fal. Nasz ocean cały wiecznie się w kałuży, ale po nim także można płynąć dal. I choć dal jest niedaleka, razem wszystko jest sam raz. To po drodze tyle przygód na nas czeka, ile biegów ma na noszy każdy z nas. Ahoj!
Dobrze, ustawiamy się.
Każdy pirat pali fajkę.
Każdy pije rum?
Jamajkę!
A wiecie co? A wiecie co? A my mleko zamiast romu w mlecznym barze.
To piraci piegowaci.
Piegowate mają twarze. Piją mleko w mlecznym barze.
Każdy pirat jest bogaty. Ma klejnoty i dukaty.
Wow! A nam złota i klejnotów nie potrzeba. My, piraci piegowaci, jesteśmy bardzo bogaci. Mamy kwiaty, mamy chmury, mamy zieleń. Mamy liście, mamy słońce, mamy wodę. Nic piratom nam nie potrzeba już!
Przygotować się do boju.
Do boju!
Oni też mają biegi! To nasi! Ocean bardzo duży i zielony, roztańczony słowy czar. Nasz ocean cały mieści się w kałuży, ale po nim także można płynąć wiatr.
Dalej! Dawaj!
Dla nas wszystko jest sam raz, bo po drodze tyle przygód dla nas czeka, ile wieków ma na nosie każdy z nas.
Tak do ukłonów, już nie ustawiacie, do ukłonów. Brawo!